Początek wiosny w Zakopanem kojarzy się z jazzem. Festiwal, który jest częścią United Europe Jazz Festival, tradycyjnie już rozpoczął się paradą zabytkowych aut. Karoserie wypielęgnowanych pojazdów na przekór kapryśnej pogody lśniły w kroplach deszczu, a kłębiące się chmury rozgonił energetyczny Funny Fellows ze Słowacji.
Gramy muzyku trzydziestych godów, to jest swing, jazz, Dixieland, bardzo piękną muzyku, wesołą muzyku i polskie piosenki, gramy tango milonga.
W pierwszych edycjach festiwalu brali udział muzycy z krajów Grupy Wyszehradzkiej. Teraz wydarzenie na stałe wpisało się w kalendarz najważniejszych zakopiańskich imprez i gości najlepszych muzyków z całego świata.
Wiosna Jazzowa tu w Zakopanem odbywa się już szesnasty raz. Jest to na pewno taki festiwal muzyki jazzowej. Na pewno ściąga tu ta muzyka mnóstwo turystów, wielbicieli tych, tej muzyki, ale też i mieszkańcy bardzo kochają tę imprezę.
Od kilku lat dyrektorem artystycznym festiwalu jest Teofil Lisiecki, jazzman i ceniony kontrabasista, grający i koncertujący od lat z wybitnymi muzykami tego gatunku.
Festiwal ma ogromną przewagę nad innymi tego typu imprezami, że mamy bardzo szerokie spektrum tego, co pokazujemy ludziom. Czyli nie, nie koncentrujemy się na jednym gatunku muzyki, prawda? Mamy i trochę starego jazzu, mamy bluesa, mamy jazz nowoczesny, mamy nowe kierunki, prawda? No, y, dzisiaj wystąpiła z nami w jednym utworze Paulina. Y, I to jest właśnie ciekawostka, ponieważ czasem muzyka jazzowa bardzo się zazębia z muzyką poważną.
You're going to rise up singing. Then you spread your wings and you take to the sky.
Powstał pomysł, żeby wystąpić razem w arii operowej Summertime z opery Gershwina Porgy and Bess. No i zrobiliśmy ją tak bardzo jazzowo, zupełnie odeszliśmy od klasycznego brzmienia. I powiem szczerze, że ten gatunek jest mi bardzo bliski. Znaczy mi się wydaje w ogóle, że muzyka jest jedna, to ludzie podzielili ją na gatunki i jest to taki język esperanto.
W tym roku festiwal zorganizowany na przełomie kwietnia i maja trwał aż dziewięć dni. Synkopowana muzyka rozbrzmiewała na ulicach, w pubach, karczmach i hotelach. Mieszały się style i rodzaje. Góralski folklor i tatrzański pejzaż zachwycił i inspirował muzyków z odległych zakątków świata.
I have visited, um, you know, the mountain of the sleepy guy, you know, this thing, you know.
Kiedyś podziwiałem tę górę w kształcie śpiącego mężczyzny. To jest zabawne, bo jej kształt zobaczyłem dopiero wtedy, gdy zrobiłem zdjęcie i ktoś mi powiedział, że to wygląda jak śpiący mężczyzna.
It's funny because I was taking a photo and someone said to me, oh, you know, that's this guy who's sort of lazy, sleeping, you know, this kind of thing.
Góralska muzyka jest dla mnie bardzo ważna. Jestem muzykologiem i interesuję się muzyką ludową wielu kultur.
And I thought, right, this is exactly what I was thinking about.
Jestem przekonany, że muzyka ludowa to głos ludu zamieszkującego dany teren.
So is that
My mother is from Madagascar. It's the, the land of the polyrhythmy and fabulous uh, melody and poly and a lot of uh, harmonies.
Moja matka pochodzi z Madagaskaru. To miejsce pełne różnorodnej i wspaniałej muzyki, ale także pełne harmonii. Taki jest Madagaskar. Dorastałam w Senegalu, gdzie wszystko jest inne, rytmy i muzyka.
That's for Madagascar. But then I grew up in Senegal, where it's different, the rhythm and everything.
A mój ojciec z kolei kochał jazz. Wyobraź więc sobie w nocy sen w rytm tamtamów, a rano ojciec gra tradycyjny jazz.
And uh, for me, uh, and my father loved jazz.
Do tego to kraj muzułmański, więc słyszałam modlitwę imama, a my chodziliśmy do kościoła śpiewać gospel.
So it's all a mixture. You sleep all night long on the tam-tam and the melody.
Całe to bogactwo stworzyło mnie jako muzyka.
I'm very happy to participate and to be here.
Bardzo się cieszę, że tu jestem i że mogę nawiązywać nowe muzyczne relacje z moimi kolegami.
And I, I can't say enough about the musicianship of, of my colleagues. And uh, yes, and I feel very much welcomed here.
Czuję się tu mile widziany. Dzięki temu to jest dla mnie bardzo specjalne miejsce.
And that is very special to me.
Oj, nie zależy mi się lada łoberbusie, oj, nie zależy mi się lada łoberbusie, oj, josej jedynoczka u swojej mamusie, oj, josej jedynoczka u swojej mamusie.
Swego czasu miałam przyjemność współpracować przez pięć lat ze znakomitym saksofonistą Bennym Maupinem i dzięki niemu właśnie otwarło mi się wszystko, że tak naprawdę muzyka jazzowa, muzyka z Podhala, muzyka e, polska z różnych stron Polski ma dużo wspólnego z jazzem. Z pewnością pochodzenie wspólne, gdzie ludzie tą muzykę wykonywali właśnie przy pracy, później po ciężkiej pracy właśnie spotykali się, cieszyli się i tęsknili za tą wolnością.
Jazz jest dla mnie totalną swobodą muzyczną, mogę się w niej wyrażać w stu procentach. Nigdy y, muzyka, którą wcześniej uprawiałem, nie dawała mi takiej możliwości, ponieważ grałem tylko z nut. Doszedłem do wniosku, że nauczę się improwizować i tak już mi zostało. No jest to moja wielka miłość.
Dla nas to jest niesamowite, że rzucamy na antenie radiowej, chociażby w Trójce, hasło Festiwal Wiosna Jazzowa Zakopane i, i, i okazuje się, że słuchacze chcą tu przyjeżdżać, przyjeżdżać z całej Polski w długi weekend, poświęcając swój czas głównie na to, żeby, żeby przyjechać, spędzić fajne godziny, fajne, fajne dni, przy okazji posłuchać muzyki, czy nawet przede wszystkim posłuchać muzyki takiej, która jest na tym festiwalu grana. Jeżeli on brzmi, to brzmi tak pięknie tutaj w kinie Sokół, czy w hotelu Aries, czy we wszystkich miejscach w jazzowym Zakopanem, czyli tych imprezach są towarzyszących festiwalowi, no to w, w to nam gra i chyba to o to chodzi.
To jest piękne przeżycie. W ubiegłym roku byłem po raz pierwszy, byłem oczarowany. Właściwie spędziłem tu no, najpiękniejsze dni, można powiedzieć, w ubiegłym roku. Była przepiękna pogoda, jest atmosfera jazzowa tutaj wspaniała, publiczność rewelacyjna, organizatorzy. No, czuję się tutaj cudownie.
Za rok czeka nas kolejna edycja festiwalu, a jego organizatorzy już myślą o jubileuszowej dwudziestej Zakopiańskiej Wiośnie Jazzowej. To najlepszy dowód na to, że tej muzyki pod Giewontem nigdy nie zabraknie.